Nagrywamy następny odcinek. Dzisiaj gramy w Brawl Stars. Uwaga, uwaga, zaczynamy zaraz. Dajcie łapeczkę w górę i subskrypcję. Albo nie, albo nie, albo nie. Dzisiaj gramy w... Dzisiaj znów sprawdzę, czy Minecraft działa, dobra? Dzisiaj to sprawdzimy. Liście. Minecraft musisz działać, no. To zaraz się zobaczymy, dobra? Albo sprawdzę jakąś inną grę, dobra, ludzie, bo Minecraft po prostu mi nie będzie działał i koniec. Więc dobra, trzy, dwa, jeden. zero. Chyba was troszkę tutaj przestraszyłem. Widzicie, Robloxa wybrałem. Wiecie, że możemy tu słabo działać. A jak będzie tu słabo działać, to to niestety nie będzie, to tego po prostu nie będzie, niestety. Login. Login. I co? To mi się porobiło, dobra, ale ile ja mam friendsów? Po co mi aż tyle friendsów, Jezu? Dobra. W co chcecie grać? W co? Jailbreak. Dobra, gramy w Jailbreaka. Mam nadzieję, że to będzie działało dosyć dobrze. Nie. Mam nadzieję, że nie będzie jeszcze niż y, zacinało. Wygląda, jakby się zacinało, ale najpierw trzeba się dowiedzieć. Trzeba zawsze próbować. Wszystko trzeba próbować. Ej. Czekaj, coś mi się zbagowało. Czeka. Ej, dobra, to się troszkę chyba tylko. Police. Prisoner. Jesteś prisonerem. Play. Eluwa, jestem prisonerem. Okej, uciekamy, uciekamy. Ej, mi się to nie zacina! A jak się zacina, to tylko troszkę. Ole, mam farta. Uj, teraz są łatwiejsze przyciski. To jest najlepsze.
Strzelają. Strzelają, strzelają, strzelają. Uciekać, uciekać, uciekać. Dobra, idę na dół. Jedę to naprawdę gdziekolwiek. O nie. To jest jakaś Piggy. Nie pamiętam żadnej Piggy. No nie, Peppa Pig. Co? Piggy jest. Co? Pierwszy raz słyszę. Jest Piggy w tym. No to jak mam uciec? Gdzie ja jestem? Hello. Ej, dajcie łapeczkę pod tym filmem i subskrypcję, bo to jest prawdziwy Roblox. Tak naprawdę, to jest prawdziwy Roblox. I koniec, kropka, no. A to jest dziwne, że mi tak dobrze działa. Jezu, ja w to nie wierzę. On nie strzela, typol. Ale ja go zabiję. Ale ja go zabiję! Jak normalny gość. Jaka Piggy? Nie może jakaś Piggy znów jest. Nie, to muszę uciekać. E. Ja inaczej stąd ucieknę. Spróbuję inaczej. Okej, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Jedziemy. Czemu to musi ciągle krzyczeć?
Nie mogę przejść, naprawdę. A, przecież to trzeba zniszczyć. Trzeba szybko zrobić. No nie, no to jest strasznie trudne. Czeka. Nie! A jest niż to ta? Ej, udało mu się. Jak on to zrobił? Driver. A jak się stąd wychodzi? Chryste. Rzeczy, co się dzieje? A, escaped. Jezu, ale super. A, z- zaczynamy się. Eluwa. Czekaj. Ej, dobra, mam Robloxa, ludzie. To jest najlepsze. Teraz się pożegnamy, było bardzo fajnie. I zobaczycie, że Roblox naprawdę jest fajny i mi się praktycznie nie zacina, to jest najlepsze. A my się żegnamy, uwaga i pa!